Witam Państwa tutaj. Yy, to jest, to jest, to jest poeta, alkoholik, to yy, ten i ten pan pisze yy, bajki dzieciom, dzieciom opowiada bajki.
Alkoholik. A to jest Brynol. Bajki.
Więc proszę, proszę, proszę go posłuchać.
O kaczkach.
Yy, napisał bajkę Jan Marian yy, Łukasz Parma.
W ogóle nie pija alkoholu, nie?
Jan Marian.
Te alkoholu się nie...
I opowiada dzieciom, opowiada.
Kaj!
I teraz to opowiada dzieciom, opowiada dzieciom.
No, no, no i ida, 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 ida na tych kulach, nie? Se tak pomalutku. No i...
Opowiadaj, opowiadaj.
Kurczę, wchodzę do kuchni, a w kuchni jest ryż, nie?
Opowiadaj.
No i podgrzywam se ten ryż, nie?
Opowiadaj.
No i weź tu kuźwa z nogą w gipsie, nie? I o tych kulach idź, nie? Z tym talerzem, jak żeś to odgrzył w mikrofalówce, nie? Ciul, jak się wyjebał. Ała, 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 ała. Basia z łóżka stanęła, nie? Ona, ale zmęczona była, tak, kurde, nie, nie pomogła mi przenieść tego talerza, nie? Talerz czaskany, nie? Ryż na zoli, na dywanie, dupa, nie? Chuj, już jak pojod, nie? Dobra, posiedział sobie jeszcze półtora godziny, nie? Godum, a tam jeszcze pomidorową mam, nie? No to ida, nie? Odpalam gaz, nie? Odgrzewam to, nie? Zakurzył cygareta, nie? Przy oknie, no peta, że jebnął przez okno, nie? Ciul, nie? O mało, kurwa, bych tu nie wypolił, kuźwa, tego zica, nie? Ale dobre, nie? No tego, nie? O, o, tu jest ten zic, nie? O, tam. No, mało brakowało, nie? No i tak, kurczę, no, podgrzało się to, nie? Biera łyżyczka. A, jest ciepłe, nie? Troszkę pieprzu jeszcze trzeba było dodać, nie? Ryżu już nie ma, bo jest na zoli, nie? Na dywanie, no chuj, nie? No tymi kulami o ten ryż, dup zaś się wyjebał, nie? Ciul razem z tym garcem, z tą pomidorową, nie? A pierdola i tak głodny spać.
I kochane dzieci, moi drodzy, kochane dzieci, to była właśnie bajka o gorącym garku. Dziękuję.